Modlitwa podczas podróży. Boże, dziękuję Ci za moje życie, za to, co już za mną i za to, co jeszcze wciąż przede mną. Błogosław, Panie, mnie w nadchodzący czas. Poślij przede mną swojego anioła, aby codziennie strzegł mnie na mojej drodze. Obdarz mnie swoją miłością i pokojem. Błogosław moje życie i życie moich bliskich. Naucz mnie, Panie, widzieć moje życie Twoimi oczami i podążać drogą, którą dla mnie przygotowałeś. Pomóż mi być wiernym w małych rzeczach i w tych większych. Spraw, abym umiał widzieć Twoją wolę. Kochany przyjacielu, otocz mnie swoją czułą troską i schroń mnie pod swoimi skrzydłami. Amen.